Cześć, witajcie. Dzisiejszy temat światło. Dzisiejszy temat światło. Dziś pokażę Wam lampy robocze i nie tylko od Schmith Polska. Dziś pokażę Wam bardzo fajne dwa rozwiązania, dzięki którym możemy doświetlić nasze stanowisko robocze i nie tylko, tak szczerze mówiąc, ponieważ tej lampy możemy użyć naprawdę nie tylko w pracy, ale również poza pracą. Mamy tutaj niewielkie gabaryty, niewielką wagę, a naprawdę dość sporą moc. Ja mam tutaj ściągawkę, zostawiłem sobie jedno pudełko, drugie gdzieś tam mi się zawiruszyło, więc yy, tak wychodzi, tak przychodzi, nie wychodzi, tak przychodzi nam yy, narządko, nasza lampa, zobaczcie, w takim pudełeczku. I tutaj na pudełeczku pisze I P pięćdziesiąt cztery, czyli taki standard. Yy, mamy zasilanie kablowe, kabel w zestawie taki ponad dwa metry, ale to jest naprawdę taki fajny kabel. Nie jest taki typowo, wiecie, taki sztywny kabel, gdzie jak jest niska temperatura, to on po prostu się kurde gdzieś tam łamie, przegina, ciężko go zwinąć. Jest to naprawdę taki fajny, wygodny, mięciutki, taki fajny w dotyku. Dobrze zarobiona końcówka, wygodna końcóweczka, bardzo fajna.
I to jest oczywiście w drugiej lampie. Te lampy mimo takich samych rozmiarów różnią się mocą. O, o chwilę, o chwilę, za chwilę, za, za chwilę wspomnimy. Wymiary. Wymiary dwieście trzydzieści siedem, dwieście pięć i grubość dziesięć milimetrów. Tak tutaj nasz producent mówi. Klasa energetyczna, spoko. Dobra. Mamy dwa modele, trzydzieści watów i pięćdziesiąt watów. pięćdziesiąt watów ma cztery i pół tysiąca lumenów, a trzydzieści watów ma kapkę mniej, z tego co pamiętam. Już mówię. dwa tysiące siedemset lumenów. Masa netto półtora kilograma. Tak, tutaj to samo. To samo. Dobra, to samo. I jak widzicie, z przodu na pierwszy rzut oka się niczym nie różnią. Mamy tutaj <clears throat> klosz yy, mleczny, mleczno-biały, który bardzo fajnie daje fuzję, rozszerzenie tego światła, odbicie tego światła na boki. Bardzo fajna opcja. Yy, z tyłu mamy tutaj radiatory, które odprowadzają nasze, yy, naszą temperaturę, żeby się nie grzało nasze sprzęciory, ale powiem Wam, że nawet jak chodzi długo, to te lampy są po prostu delikatnie tylko yy, ciepłe. Jak widzieliście z tyłu, oprócz zwykłej lampy mamy również taki fajny dodatek, no, dał nam producent. Mamy dwa gniazdka. Mamy dwa gniazdka, dzięki temu możemy zasilić kolejne narzędzie. Kolejne narzędzie do lampy, nie musimy szukać kolejnego rozgałęźnika i tak dalej, i tak dalej. A nawet lampę do lampy podłączyć. Bez żadnego problemu, nie musimy ganiać do kolejnego gniazdka. Włącznik indywidualny, tutaj zabezpieczony taką gumą przezroczystą, więc tutaj mamy zabezpieczenie. Bardzo fajna opcja. No i taki ruchomy, taki, taką podpórkę, co nie? Po złożeniu możemy zrobić tak, ale możemy zrobić również tak, możemy zrobić tak, możemy zrobić na przykład tak, tyk, tak, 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 bez żadnego problemu, jak widzicie, nasz sprzęt ustoi. Możemy złapać ściskiem, na przykład gdzieś do wysokich elementów w powietrzu. Możemy to nadziać, nadziać na wkręta, gwoździa, na cokolwiek chcemy, tak szczerze mówiąc. Tutaj mamy również taką rączkę ogumowaną, gdzie możemy na przykład, zobaczyć, nawet na palce jest wyżłobienie, więc możemy sobie tak ją unieść. Zobaczcie, bez żadnego ale. I wiele, wiele innych konfiguracji jest naprawdę tyle, że ile osób, tyle pomysłów. Ja w przyszłości zrobię sobie tutaj dziurkę, już mam pomysł i będę mógł mocować nawet na statywie. Bez żadnego ale. Ale, ale były dwie i lampy też mamy dwie, więc podłączymy, zobaczymy, jak one świecą.
Podłączymy, zobaczymy, jak one świecą. Pyk, nie będziemy świecić po oczach oczywiście. Voila, o. I tutaj z tyłu sobie możemy wyłączyć, co nie? Jest, jest. Jest to model yy, trzydzieści watów. Zobaczcie. Tak daje nasz model trzydzieści watów. Zobaczcie. Po twarzy to wszystkie zmarszczki, kurde, z daleka wychodzą. Widzicie? Widzicie. Dobra, wyłączymy. Ale mało tego. Teraz sobie podłączymy naszą drugą lampę do tej pierwszej lampy. Mamy gniazdo. Mamy gniazdo I P pięćdziesiąt cztery również. I zobaczcie. Czary mary hokus pokus. Może tam błysnąć, bo nie pamiętam, czy wyłączone. Nie błysło. Dobra, nie błysło, ale zabłyśnie. Zobaczcie. Voila. Voila. Można? Można. Jasno, jasno. pięćdziesiąt watów, ojojoj, trzydzieści watów. Jest różnica, widać ją, jak się dobrze przyjrzy, zobaczcie, pięćdziesiąt trzydzieści watów. Teraz wyglądam jak ten młody Bóg, normalnie. Wow, nie pogada. A jak tak, o Boże, wszystko powychodziło. Więc jak sami widzicie, o, możemy naprawdę bardzo fajnie doświetlić nasze stanowisko robocze i nie musimy brać kolejnej lampy, tak szczerze mówiąc. Nie zawsze potrzebujemy takiego dużego światła, a uwierzcie mi, przy ustawieniu takich dwóch rodzajów lamp w dwóch miejscach pod dobrym kątem naprawdę mamy idealne pomieszczenie. Być może nie jest to na tyle dużo światła na te dwie lampy, żeby przypuśćmy obstawiać gdzieś do pomieszczenia pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów kwadratowych, ale do takich pomieszczeń pokojowych, typowo tak jak przy pracach wykończeniowych, monterskich i wielu, wielu innych, to światło w zupełności wystarcza. Wiadomo, gdy pracujemy na zewnątrz, to światło nie ma gdzie się odbijać, automatycznie niknie, wtedy tych lamp trzeba więcej. Ale uwierzcie mi, przy normalnym użytkowaniu, gdzie to światło, gdzie ma od czego się odbić, taka lampa w zupełności wystarcza. Pod koniec filmiku zobaczycie jakieś tam przybitki, ujścia z ostatniej roboty, gdzie używałem tych lamp na, na poddaszu nieużytkowym, byłem na montażu, więc sami stwierdźcie, jak to wygląda, czy i czy w ogóle te lampy dają radę. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał zakupić, zapraszam do opisu. W opisie filmu yy, po prostu mamy namiar na te lampy. Prawdopodobnie Schmith Polska zrobi dla Was jakiś pewnie rabacik, yy, ponieważ te lampy są naprawdę fajne i moim zdaniem godne polecenia. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie takich lamp, czy może używacie innych podobnych, jeżeli chodzi o budowę. I komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!